Dzień dobry, dzisiaj trochę później. Zatrzymałem się na trasie, jadę sobie do Opola z Łąki Prudnickiej, to taka mała miejscowość pod Opolem, pięćdziesiąt kilometrów. Fantastyczne spotkanie z szkołą podstawową. Nauczyciele postanowili zaryzykować i mnie zaprosili i no i pojechałem. Rozmawialiśmy sobie z dzieciakami o pomaganiu, troszkę o pracy wolontariackiej w hospicjum, ale tak naprawdę wyszło na to, że to dzieciaki opowiadały o tym, jak rozumieją pomaganie, jak, jak wspaniale potrafią się dzielić sobą, swoim czasem, swoimi zdolnościami z innymi, ale też jakby pokazując, że czasami się nudzą, tak? I mówiliśmy sobie o tym, jak dobrze wykorzystywać czas, jak stawiać sobie cele, jak od siebie wymagać. Bardzo ciekawy był wątek w drugiej części naszego spotkania, bo trochę pod podpowiedzią nauczycieli zaproponowałem dzieciakom, żeby spróbowali, nie wiem, zapytać księdza o coś, czego się boją, zapytać swojego księdza, albo coś powiedzieć o kościele, czego by nie powiedzieli swojemu proboszczowi. I wiecie, co było ciekawe, że jedna z dziewczyn powiedziała o tym, że trochę o takim żalu, że, że księża nie szanują tego, co przeżywają, co mówią młodzi, że nie słuchają. I, i to było takim fajnym początkiem dyskusji o tym, żeby w ogóle być asertywnym człowiekiem, żeby się nie bać mówić, komunikować tego, co, co inni robią nam złego, tak? Bo niesłuchanie, nieszanowanie, nieliczenie się z, z głosem dziecka jest brakiem szacunku. I dziecko powinno się uczyć tego, że ma prawo do tego, żeby powiedzieć stop w takiej sytuacji. Zastanawiacie się, czemu ja wam o tym mówię. A mówię wam o tym dlatego, że dzisiejsza Ewangelia, powtórzona sprzed paru dni, mówi o dwóch spojrzeniach, dwóch sposobach przeżywania wiary. Jeden jest taki, który jest apokaliptyczny, który właśnie, tak jak to apostołowie, uczniowie pytają Jezusa, kiedy będzie koniec, co nastąpi i tak dalej. I Jezus się odcina od takiego myślenia czasowego, kiedy to będzie. Dla mnie to jest jednoznaczne, że chrześcijanin to jest człowiek, który ma robić swoje do końca, z pasją, z miłością.
I dla mnie dzisiaj takim, spotk- takim sposobem było właśnie to spotkanie. Spotkanie się z młodymi ludźmi, którzy yy, nie wiem, czy mieli pasję w tym spotkaniu, ale wydaje mi się, że z tego, co mówili, to całkiem fajnie nam poszło. Yy, takie zobaczenie, jeszcze raz to powtórzę, dobra, dobra, które się dzieje w naszym życiu. Robić swoje, robić to, co do mnie należy, a nie zajmować się sensacjami. Nie na tym polega chrześcijaństwo. Bardzo to jest ważne. I też nie od parady zatrzymałem się na, w lesie, na skraju tego lasu, dlatego że znowu wczoraj przeczytałem u wielu mądrych ludzi, w cudzysłowie mądrych według mnie, o tym, że papież Franciszek to już żaden papież, tylko zwykły ekologista. Ekologizmem się zajmuje. Już podkreślam, nawet nie ekologią, tylko ekologizmem, izmem, izmem, tak? Wiecie, jak mnie to wkurza? Wkurza mnie to dlatego, że nierzadko słyszę takie opinie również z ust osób, które przeżyły ćwiczenia duchowe świętego Ignacego. A całe ćwiczenia duchowe świętego Ignacego kończą się w tym, że Ignacy daje taką kontemplację do uzyskania miłości, albo o miłości niektórzy tłumaczą, która pokazuje i uczy człowieka tego, żeby rozpoznawać Boga we wszystkim, w całym stworzeniu. Nie tylko w człowieku, ale w całym stworzeniu, od kosmosu, po ziemię, poprzez to wszystko, co jest żywe, co jest naturalne, w sensie nieżywe, nie wiem, kamienie, skały i tak dalej. Czyli chodzi o to, żeby szukać i znajdować Boga w całym stworzeniu. I strasznie mnie wkurza, kiedy chrześcijanie się wkurzają na swojego papieża, że papież zajął się mówieniem o miłości do stworzenia, kiedy od samego początku Biblii mamy powiedziane, że mamy to wszystko w posiadaniu, ale to nie jest posiadanie niszczycielskie, tylko to jest posiadanie, jesteś w dzierżawie, a więc szanuj to, co masz. A już bardzo mnie denerwuje, jak ludzie znają Ignacego i denerwują się na papieża, który mówi, rób to, co mówi święty Ignacy na końcu ćwiczeń. Cała droga nawrócenia, od poznania swojego grzechu, poprzez wybranie Jezusa, poprzez y, y, kontemplację Jego męki, Jego zmartwychwstania, zmierza do tego, żeby odszukać tego Pana nie w abstrakcyjnych rozmowach przy zielonych stolikach, ale właśnie w stworzeniu, w tym wszystkim, co jest. A jeśli za stworzeniem kryje się Pan, to ja nie mogę tego stworzenia niszczyć, a papież nie może milczeć, jeśli człowiek to stworzenie niszczy. Strasznie to jest ważne.
Bo dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że można być człowiekiem religijnym, zajmującym się pierdołami, czyli sensacjami, tym jak i kiedy będzie koniec świata, jakie mają nadejść straszne rzeczy, w momencie, kiedy gubimy to, co istotne, obecność Boga pośród nas, w naszej codzienności, w naszym spotkaniu z drugim, w przyrodzie, w tym wszystkim, co mnie otacza. Jeśli zgubię Boga w tym, co stworzone, to go nigdy nie odnajdę w cudownościach i w zaświatach, bo się nigdy na nim nie poznam, bo Bóg jest dyskretny, bo Bóg jest dobry, bo jest miłością. Co z tego wynika dla was? Bardzo prosta rzecz. Róbcie swoje dzisiaj. Nie zajmujcie się pierdołami, nie zajmujcie się sensacjami, ale róbcie swoje. Jeśli macie okazję, spotkajcie się z ludźmi. Jeśli macie okazję, to zróbcie coś dla ludzi. Jeśli macie okazję, to idźcie w las i pokontemplujcie trochę przyrodę. Tam znajdziemy Boga, Boga żywego, nie w sensacji. Strasznie mnie te dzieci dzisiaj ujęły jedną rzeczą i tym się podzielę na koniec. Po tym dialogu o tym, że, że mają ten, ta dziewczynka, która to powiedziała, że ma ten żal do księży i kiedy sobie rozmawialiśmy o asertywności, zaraz potem spotkanie się skończyło. No i oni się zaczęli, zaczęli wstawać i mieli się już rozchodzić. Ja też miałem wyjść z sali i coś mnie tknęło, żeby się z każdym pożegnać, podać łapkę po prostu. I wiecie, co mnie zabiło? Taki chłopak, który przez całe spotkanie nic nie mówił, powiedział mi takie zdanie i to, co teraz ksiądz zrobił, było najlepsze i najważniejsze. Człowiek. Żywy, realny człowiek. Nie nasze mądrości, nie nasze apokalipsy, ale człowiek. Dobrego wtorku wam życzę. Ja jadę dalej do Opola. Tam czeka dalsza część dzisiejszego dnia i życia, więc trzymajcie się i do zobaczenia za niedługo. Do widzenia.